Na dzisiejszej lekcji nauczymy się, kiedy używać czasownika ser, a kiedy estar w języku hiszpańskim. Hola, ¿qué tal? Witajcie na kolejnej lekcji hiszpańskiego. Tak jak już wspominałam, dzisiaj uczymy się rozróżniać czasownik estar i ser. Oba te czasowniki oznaczają po polsku być i często prowokują bardzo dużo problemów, ponieważ my w polskim czy w angielskim mamy tylko jedno być, które raczej nie sprawia żadnych kłopotów, a w hiszpańskim być mamy co najmniej dwa, nawet trzy, ale dzisiaj będziemy sobie rozmawiać tylko właśnie o ser i estar.
Zaczniemy od tego, że tak jak już wcześniej mówiłam, zarówno czasownik ser, jak i estar tłumaczymy na polskie być, ale będziemy je stosować w zupełnie różnych kontekstach. Na początek omówimy sobie użycia ser. Odmieńmy sobie go w czasie presente de indicativo, czyli w czasie teraźniejszym. Niestety jest nieregularny, ale z doświadczenia wiem, że łatwo wpada w ucho i uczniowie nie mają większych problemów z jego zapamiętaniem. Yo soy, ja jestem. Tú eres, ty jesteś. Él, ella, usted es. On, ona, pan lub pani jest. Nosotros, nosotras, somos. My chłopacy, my dziewczyny jesteśmy. Vosotros, vosotras sois. Wy chłopacy, wy dziewczyny jesteście. Ellos, ellas, ustedes son. Oni, one lub państwo są. Pierwsza zasada, o której trzeba pamiętać, jeśli chodzi o użycie tego czasownika, to to, że w większości przypadków stosujemy go wtedy, kiedy mówimy o czymś stałym albo trudnym do zmiany, czyli przede wszystkim do określania narodowości. Soy polaca, jestem Polką. Alejandro es español. Alejandro jest Hiszpanem. Przy okazji pamiętajcie, że narodowości po hiszpańsku piszemy z małej litery. Na kanale mam oddzielną lekcję w tej tematyce z cyklu dla początkujących, także jeśli jeszcze jej nie widzieliście, zapraszam, link w opisie. Czasownika ser użyjemy także wtedy, gdy będziemy chcieli komuś opowiedzieć o wykonywanym zawodzie. Na przykład soy profesora de español, jestem nauczycielką hiszpańskiego. Pamiętajcie, żeby nie dawać między soy a zawodem rodzajnika. Mi marido es médico. Mój mąż jest lekarzem. Trudną do zmiany rzeczą jest także religia, dlatego możemy na przykład powiedzieć soy budista, jestem buddystką, albo soy católico, jestem katolikiem. Ciężko zmienić nam też charakter, dlatego wówczas także musimy używać sera. Na przykład soy tímida, jestem nieśmiała, albo mis hijos son muy impacientes, moi synowie są bardzo niecierpliwi.
To samo dotyczy wyglądu. Choć łatwiej jest nam go zmienić, to zawsze wymaga to z naszej strony większego wysiłku. Na przykład przefarbowanie się z brunetki na blond wymaga wielu godzin u fryzjera. Dlatego mówimy soy rubia, jestem blondynką. Albo soy baja, jestem niska, bo mówimy tutaj o wyglądzie, a na to i nawet długa wizyta gdziekolwiek nie pomoże, wiem z doświadczenia. To samo tyczy się rozmiarów i materiałów. Do ich opisu również musimy używać czasownika ser. Na przykład esta casa es muy pequeña. Ten dom jest bardzo mały. El bolso de Laura es de cuero sintético. Torebka Laury jest ze sztucznej skóry. Co ciekawe, sera możemy używać także do podawania godzin, dat czy nawet wydarzeń. ¿Qué hora es? Która godzina? Son las ocho de la mañana. Jest ósma rano. ¿Qué día es hoy? Jaki dziś dzień? Hoy es lunes veintidós de marzo. Dziś jest poniedziałek, dwudziestego drugiego marca. Lekcja o dniach tygodnia również jest na moim kanale, zostawię link w opisie. La conferencia es en el aula cinco. Konferencja odbywa się w sali numer pięć. To ostatnie użycie dotyczące wydarzeń może być o tyle mylące, że do lokalizacji, o czym zaraz powiem, używamy z reguły estar, ale w tym przypadku akurat ser będziemy właśnie tłumaczyć jako odbywać się. I mimo że poprzednie zdanie rzeczywiście w jakimś sensie odnosi się do lokalizacji, to jednak ser może zostać użyty. Ale właśnie, jak już doszliśmy do czasownika estar, zaczniemy sobie od jego odmiany także w czasie teraźniejszym. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está. Nosotros, nosotras estamos, vosotros, vosotras estáis, ellos, ellas, ustedes están. Tutaj użyć będzie nieco mniej, ale są one nie mniej istotne. Przede wszystkim zapamiętujemy, że estar używamy do określenia czegoś, co się zmienia, czyli na przykład naszego samopoczucia. Estoy triste. Jestem smutny, smutna. Estoy ilusionado. Jestem podekscytowany, cieszę się. Dodatkowo estar używamy, kiedy mówimy o jakiejś konkretnej lokalizacji danej rzeczy. Podczas nauki często przyjdzie go nam rozróżniać z czasownikiem haber, czyli hay, ale to temat na inny odcinek. Na razie skupmy się na podawaniu dokładnej lokalizacji jakiejś rzeczy albo osoby. El sofá está al lado de la mesa. Kanapa, sofa jest obok stołu. Estamos aquí desde ayer. Jesteśmy tu od wczoraj. Mis hijos están en la escuela. Moje dzieci są w szkole.
I ostatnie użycie estara, które Wam przybliżę, związane jest z pozycją, którą przyjmujemy. Na przykład estoy sentada, siedzę, jeśli mówi to dziewczyna, lub estoy sentado, jeśli mówi to chłopak. Znacie jeszcze jakieś użycia ser i estar? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Na koniec prezent, który ułatwi Wam naukę. Tym razem będą to dwie interaktywne minigry, dzięki którym zapamiętanie zdań z lekcji pójdzie raz dwa. Linki do nich znajdziecie na agatauczy kropka pl łamane na skarby. Bieżące hasło dostępu do tej strony znane jest wszystkim moim newsletterowiczom. Jeżeli jeszcze nie jesteście zapisani do mojego newslettera, koniecznie musicie to nadrobić. Wystarczy wejść na agatauczy kropka pl łamane na newsletter.
Dzięki za oglądanie. Na koniec mam dla Ciebie ważną informację. Jeśli dopiero myślisz o tym, żeby zacząć uczyć się hiszpańskiego, albo jesteś początkujący i szukasz jakichś ciekawych materiałów do nauki, zerknij na stronę mojego kursu do samodzielnej nauki hiszpańskiego dla początkujących. Szczegóły na agatauczy kropka pl łamane na hiszpański start. Hasta luego!